Bądź mną. Kretoszczur level 5. Mieszkaj sobie z rodziną w takiej ładnej jaskini obok starego obozu. Miej tutaj zawsze co jeść, bo obok dużo piekielników. Miej też spokojne życie, które czasem tylko jakiś kucharz ci zakłóci, co wychodzi przez bramę i zbiera piekielniki. Nakrzyczysz wtedy na gościa i od razu ucieka. Żyj tak sobie do czasu, aż pewnego dnia przyszedł jakiś pajac w zbroi. Nie wiesz, czy czerwonej, czy niebieskiej. Zawsze miałeś problemy z rozróżnianiem kolorów. Nawet nie wiesz, co to są kolory. Ale gdzieś usłyszałeś to słowo i ci się spodobało, no to go używasz. Na początku chciałeś wygonić dziada z twojego domu, ale kopnął cię raz i już ci się odechciało. Miał ze sobą jakieś ciało człowieka, które rzucił na podłogę i uciekł. Żyjesz tak sobie dalej aż do czasu, kiedy nie przyszedł kolejny pajac z kitką. Tym razem bez zbroi, z wyraźnie agresywnym nastawieniem i chęcią zdobycia doświadczenia za rozprucie twojego pięknego ciałka, którego nigdy za wiele. Próbujesz go odstraszyć kwikami, ale bez efektów. Kurde, że też tylko kwiczysz. Tutaj warczenie by się przydało, ale w loterii genów wylosowałeś żarcie gówna, a nie kły i sierść. Podchodzi i rozwala cię na jednego strzała. Potem to samo robi z całą twoją rodziną. Następnie idzie do trupa, grzebie w nim. Umierając widzisz jeszcze, jak wyraźnie zadowolony z siebie wyciąga z truchła amulet i wraca do obozu. Beliarze, kurwa! Co ci zrobił biedny kretoszczur?
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.